Witam na moim kanale Travel UK. Jak wiecie, osiągnąłem 1000 subskrypcji. No, dzięki Wam, widzom, dzięki, wiadomo, no, subskrybentom. Miałem ten zaszczyt w okresie 8 miesięcy, no, mieć to 1000 subskrypcji. I właśnie, jak mówiłem we wcześniejszym filmie, że będzie konkurs, loteria w ramach jakby podziękowania za to osiągnięcie. No i poczytamy z Gosią.
Zapisane są tutaj niki osób, które wyraziły chęć uczestnictwa w konkursie.
Zapisane są właśnie dokładnie chęć uczestnictwa. No i właśnie,
Mamy tutaj zapisane, będziemy wrzucać tutaj do pojemniczka, a później będzie taka chwila losowania.
no tak, losowania i będzie i nagroda oczywiście dla trzech pierwszych osób.
Dla trzech wylosowanych osób.
Tak, oczywiście dla trzech wylosowanych osób będzie nagroda. I dlatego mamy tutaj właśnie te karteczki z nikami, z nazwiskami, bo część jest, a chyba 22, jak z tego co zapamiętałem, wyliczyłem.
Ile jest karteczek? Okej.
I Gosia będzie czytała, a ja będę...
Ty będziesz czytał, bo ty zapisywałeś.
Okej, no to ja będę czytał, bo ja zapisałem.
Ja ci będę tak podawać.
Nie chcę po prostu, żeby to bez błędu czytać, ale tak myślę, że chyba dobrze czytam. Karolinę Daj, to jest D-E-Y.
Jest.
Pokażemy w sumie. Czyli Gosia złoży oczywiście.
Może tak.
Na 4 czy na tego. No w każdym razie widać, że jest to składane.
Ja.
Tu jest króle, króliczki, króliki i króliczki.
Okej.
To też jest po prostu znany kanał. Dość często piszemy. Jak fajnie mieć ogródek.
Proszę.
Jeśli bym kogoś ominął, to przepraszam, ale po dwa razy sprawdzałem.
Losowanie będzie musiało być powtórzone.
Dokładnie. Barbara Sumorowska.
Proszę.
I kolejna osoba, Krzysztof Połać.
Okej.
Myślę, że nie ominiemy nikogo. Tu mamy Limak PlayStation.
Proszę.
Moje pismo jest bardzo brzydkie, ale to... No, ja już charakteru raczej nie zmienię pisma. Moje życie w Polsce.
Nie wiem, czy poprzednią karteczkę pokazałam do kamery.
Tak, było. Maciej Saniuk.
Pani Dorota Lewandowska.
Okay.
Sprawdzałem po dwa razy, żeby nie szczelić gapy, ale no nie wiem, tu jest nick ważny, dla mnie jest bardzo ważny, bo jest mój subskrybent.
Nikt ważny. Kto to taki nikt wymyślił?
No, ktoś ma taki nick, no. Nie wiem, Gosiu.
Dla nas każdy jest ważny.
O, Mr. Bolek. No to jest właśnie ostatnio dodany subskrybent.
Mister Bolek. Tak?
Oczywiście kanał z kotem. Polecam.
Tak, dzisiaj oglądaliśmy właśnie.
Jeśli oglądaliśmy, bardzo fajny kanał. Hexeli.
Proszę.
PTR Performance.
Okay. O!
Pokaż do kamery jeszcze, tak żeby było widać dokładnie. Kamera może się trochę trzęsie, bo to jest na takim długim stolarzu i to...
O, ja stołem. Tak, a może podnieść tak wyżej, okej?
O tak może wyżej podniosłem, ok.
No, tak bardzo nie, tak. O!
Kacper Banaszek.
Proszę.
I tu pisze Ara Harlekin Luki.
Proszę.
Tu też ktoś widzę jest z podróżami. Podróżuje i filmuje.
Okej.
Luki Bru. Kamil Sitek.
Proszę.
Gosia po mnie nie czyta, bo ciężko się nieraz po mnie wyznać. Little Max Family, no to jest pani z naszej okolic, nie wiem dokładnie, może Gosford, nie Gosford, tylko Gateshead, może Newcastle, ale znajoma z internetu i z podobnych stron.
Tak, tak.
Pozdrawiam serdecznie oczywiście.
No również pozdrawiam.
I tu jest Dadziejka i Mario.
Tak.
O, Werka, youtuberka zna...
Nie wiem, zapominam, czy pokazałam, czy nie.
Nie, jeszcze nie pokazałaś, Gosiu. Werka, youtuberka.
Czy poprzedni pokazałam.
Myślę, że pokazałaś. Myślę, że tak, Gosiu. No, dość często piszemy, oglądamy, jak wspaniale gotuje, ćwiczy Agnieszka D.
Tak. Tak. Proszę.
I to jest ostatnia osoba, która wyraziła chęć do konkursu.
No i teraz taka magiczna chwila.
Podniosła chwila.
Podniosła.
To zamieszać trzeba.
Zamieszać. Nic nie widzę.
A oczy ci muszę zawiązać.
A nie, Gosia, to ja jak już ściągnę okulary, to już nic nie będę widział.
Ale zamknij oczy. <laughs> To ściągnij. Ale nie, później musisz przeczytać.
Nie, to by było...
No ale nie patrz. Ale zamknij oczy.
Okej, Gosia, ja już nie patrzę. No widzicie, do czego to doszło?
Dobrze. Tak, losuj.
Losuj. No. Nie patrzę.
Już? Jest. O, jakie napięcie.
Kto jest tym pierwszym szczęśliwcem? Już mówimy. Pani Dorota Lewandowska. Czyli jest pierwsza osoba.
Proszę. Gratulacje.
Gratulacje oczywiście. Ja poklaskam, bo może Gosia trzyma w ręku. Teraz dalej.
Losujemy tu.
A tu nie w tą stronę. Już mieszamy, mieszamy. O, coś tam mam w ręku. Kolejny szczęściarz.
Uczestnik.
O, króle i króliki, króliczki. Proszę bardzo.
Gratulacje.
Gratulacje oczywiście. Klaskamy, bo to udało się. No i trzecia osoba. Znów się obracam. Mam trzecią osobę. Kto to będzie? Wybraniec. Dadziejka i Mario.
Gratulacje.
Gratulacje. Czyli mamy trzy osoby. Czyli Dorota Lewandowska, króle, króliczki, króliki, króliczki, przepraszam, że się przejęzyczyłem, i Dadziejka i Mario.
Także gratulacje. Jakie to jest emocjonujące.
Tak, to
Brawo. My musimy więcej konkursów robić.
tak, no, na pewno by dla naszych widzów było to lepsze.
A nagrodą będzie nagroda niespodzianka.
No, tak, nagroda będzie niespodzianka.
Także co?
Ja podam mój adres mailowy pod filmem i proszę się ze mną skontaktować i będziemy po prostu słać nagrodę. Tylko po prostu napiszecie do mnie Państwo, podam maila, tak jak mówiłem. Oczywiście prosimy o komentarze, lajki, subskrypcje, bo to jest ważne dla youtuberów i to motywuje do pracy. Prawda, Gosiu?
Oczywiście tak.
Gosia ma też kanał, ale jakoś tak się jeszcze nie może odważyć więcej filmów wrzucić, bo jakoś tak brakuje czasu.
Tak.
Tak, brakuje czasu.
Taki weny, to tak jeszcze tak coś jeszcze tak.
Weny właśnie. Także jeszcze brakuje.
<laughs>
Dzisiaj byliśmy na rowerku, jutro mamy w zamiarze pojechać w inne okolice, chyba Walton, z tego co zapamiętałem.
Tak.
I tam jest ten mur tego, prawda?
Mhm.
Do zobaczenia, Gosiu.
Mhm.
No i
Tak, ja tu mam taką książkę, może ją pokażę.
okej, to pokażę może, Gosiu.
Bo tak zaczęliśmy tutaj okolice zwiedzać i kupiłam taką książkę.
Mhm. Tak, o Anglii.
I tu jest o tym rejonie tutaj, co mieszkamy. I tu jest wiele miejsc ciekawych.
Gdzie można zwiedzać.
W wielu miejscach już byliśmy.
Mhm.
I tak przeglądam, właśnie dzisiaj przeglądałam, gdzie by tu jeszcze pojechać, ale to jest wiele miejsc no, dość odległych, do których obecnie nie możemy jechać. A także ten jedyne tu miejsce, co tak w pobliżu, to właśnie ta dzielnica, tak, że tam są szczątki muru Hadriana, który wznieśli Rzymianie.
Na Wallsend. Mhm.
No, to mnie interesuje.
Także go się interesuje, no i przy okazji mnie i myślę, że jak coś nagramy, to pokażemy wam. Myślę, że jutro się udamy, jak będzie ładna pogoda, jeżeli te szczątki tego muru odnajdziemy, bo on się tu podobno ciągnie dość...
On od wybrzeża zachodniego do wschodniego.
Tak, do wschodniego, także tylko, no ale to są już szczątki, bo on tam był, no stary, tam był jak
No to jest szczątki. Rozpoczęta budowa była w 116, nie chcę skłamać, bo nie pamiętam.
naszej ery, także
W 116 roku naszej ery, to bardzo dawno.
bardzo dawno.
Że w ogóle coś zostało, to... Bo on został rozbierany i budowano z tego, wykorzystywano do budowy jakichś innych obiektów, domów.
No właśnie. No to kochani, jeszcze raz gratulacje. Dziękujemy za poświęcony czas i
Do usłyszenia.
żeby tak te tysiące subskrypcji rosły. A więc jeszcze raz zachęcam.
Ale żeby tysiące rosły, musisz nagrywać nowe filmy, żeby przyciągnąć nowych widzów.
No ale to wtedy jest... Tak właśnie będzie, tylko że niech troszeczkę zmaleją restrykcje, będziemy wtedy jeszcze więcej nagrywać, dalej się udawać w inne piękne miejsca, żeby wam pokazać no, uroki Anglii. No bo Anglia jest też piękna, jest to inny kraj jak Polska, ale w sumie mają też ładne rejony, można coś zobaczyć ciekawego, a przy okazji wam pokazać. Dziękujemy serdecznie, pozdrawiamy i do usłyszenia.